Nigdy wcześniej nie remontowano tylu dróg w powiecie ełckim, ile w obecnej kadencji zarządu i Rady Powiatu. Tylko w tym roku wykonano roboty drogowe za prawie 15 milionów złotych. Powiat ełcki jest aktualnie liderem w województwie warmińsko-mazurskim, jeśli chodzi o inwestycje na mostach.
Jesteśmy w Jędrzejkach, jest to jeden z najpiękniejszych zakątków naszego powiatu. Stoimy na nowym powiatowym moście. To jeden z dwóch powiatowych mostów wyremontowanych w tym roku.
Most o konstrukcji drewnianej wybudowano w Jędrzejkach między jeziorami Białym i Stackim w latach 60. Korozja biologiczna i zły stan techniczny podpór oraz innych elementów spowodowały, że trzeba było go rozebrać. Obecnie konstrukcja jest żelbetowo-stalowa, szerokość wzrosła do ponad 8 metrów, pojawiła się także asfaltowa nawierzchnia. Powiat wydał na most w Jędrzejkach ponad 1 200 000 złotych. Ponad dwa razy tyle pochłonęła inwestycja w Prostkach, a konkretnie przebudowa 3 km drogi Prostki-Kopijki oraz remontu mostu na rzece Ełk. Jezdnia została poszerzona z 3 do 5 metrów. Trójprzęsłowy most o długości prawie 35 metrów zyskał nową nawierzchnię, chodniki, krawężniki, uzupełniono ubytki betonu i wykonano remont elewacji mostu. W celu poprawy bezpieczeństwa drogowego ustawiono stalowe bariery ochronne, wybudowano także ponad półkilometrowy chodnik.
Generalnie zajmujemy też pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o inwestycje na drogach i generalnie jeżeli chodzi o wydatki na 1 kilometr dróg, a w inwestycjach drogowych zajmujemy trzecie miejsce.
Zlikwidowano już uciążliwości na ulicy Kolejowej w Ełku. Naprawiono tu chodniki po obu stronach ulicy. Ciągi piesze z płyt betonowych zastąpiono kostką brukową. Wdzięczni władzom powiatu są także mieszkańcy Stradun. W kierunku na Malinówkę wybudowany został bowiem nowy chodnik, przebudowano tu zjazdy gospodarcze i dwa lokalne skrzyżowania. Butów gumowych do przejścia deszczową porą nie trzeba będzie zakładać nie tylko w Stradunach, bowiem nowy ciąg pieszy powstał również w Szarejkach. Kolejną długo oczekiwaną inwestycją była przebudowa drogi Bartosze-Rożyńsk w 2009 roku. Za pieniądze ze środków Unii Europejskiej, Powiatu Ełckiego oraz Gminy Ełk wykonano roboty modernizacyjne w miejscowościach Guski, Mołdzie, Judziki i Bartosze. Istniejącą nawierzchnię brukowcową wykorzystano jako podbudowę pod nową nawierzchnię bitumiczną z betonu asfaltowego. Wyregulowano szerokość jezdni i pasa drogowego, poprawiono odwodnienie. W ramach projektu Poprawa dostępności komunikacyjnej subregionu ełckiego zrealizowano także przebudowę drogi na odcinku Bałamutowo-Królowa Wola.
Wykonaliśmy również 12,4 km potrójnych powierzchniowych utrwaleń, czyli na nawierzchniach żwirowych wykonaliśmy nawierzchnie bitumiczne i szereg remontów pojedynczych, podwójnych powierzchniowych utrwaleń polepszających przejezdność na naszych drogach.
Ogółem w tym roku powiat ełcki wyremontował prawie 40 km dróg, co stanowi 10% wszystkich powiatowych tras.
Kiedy rozpoczynaliśmy tę kadencję, wyglądało na to, że w dotychczasowym tempie to będziemy remontować drogi powiatowe przez 160 lat. Jeżeli przyjmiemy tempo obecnego roku, zakończymy remonty już po latach 10.
W 2010 roku również nie zabraknie remontów, także dzięki decyzjom radnych, którzy zaakceptowali plany Powiatowego Zarządu Dróg i Zarządu Powiatu.
Mamy już umowy podpisane z marszałkiem, mamy już informacje z ministerstwa od ministra, że są podpisane schetynówki. Będziemy wykonywali takie roboty jak ulicę Jeziorną w Starych Juchach, drogę od Lisek do Starych Juch, to jest 1,5-kilometrowy odcinek. Podpisaną mamy umowę również na wykonanie ważnej, bardzo ważnej drogi dla mieszkańców od Oracz do Płociczna, to jest 5,6 km. Połączymy i skończymy drogę Prostki-Kopijki, to będzie 10 km już zamknięte, w trzech etapach żeśmy to robili, w tym roku 2,6 km. No i z Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych, czyli tak zwanych schetynówek, wykonamy miejscowość Sypitki i wykonamy miejscowość Mostołty.
Wszystko wskazuje na to, że nie będzie to koniec inwestycji. Hojność radnych, operatywność w pozyskiwaniu środków unijnych i dobra współpraca z gminami może zaowocować kolejnymi robotami drogowymi. Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy przy ulicy Grajewskiej w Ełku to powiatowa placówka, która stwarza możliwości nauki, wychowania i opieki dzieciom niepełnosprawnym intelektualnie, dzieciom, które ze względu na deficyty rozwojowe nie są w stanie realizować obowiązku szkolnego w szkołach masowych. W ośrodku funkcjonują Szkoła Podstawowa nr 1, Szkoła Podstawowa nr 2, Gimnazjum nr 1, Gimnazjum nr 2, Zasadnicza Szkoła Zawodowa, Szkoła Przysposabiająca do Pracy, a wkrótce na miejscu będzie działał internat z prawdziwego zdarzenia. Na 50-lecie ośrodka dzięki odpowiednim decyzjom powiat ełcki rozpoczął rozbudowę szkoły.
Co roku jestem tutaj z wizytą w tej szkole i chyba na pierwszym spotkaniu obiecałem w imieniu zarządu, że szkoła ta jest i pozostanie oczkiem w głowie władz naszego powiatu. Sądzę, że ta inwestycja jest tego dowodem.
W piątek 27 listopada odbyła się specjalna uroczystość. Najpierw władze powiatu na czele ze starostą ełckim, a także przedstawiciele władz kościelnych, parlamentarzyści, wiceminister edukacji, samorządowcy i pracownicy oświaty podpisali akt erekcyjny pod budowę internatu. Potem dokument po odczytaniu wraz z aktualną prasą włożono w ścianę, a po poświęceniu przez biskupa Romualda Kamińskiego każdy z gości wziął się za symboliczne wmurowanie aktu.
Z oprawy, kto będzie życzył sobie obejrzeć, żeby było wszystko w jednym miejscu, wiadoma sprawa.
Nie obyło się bez specjalnych wystąpień, wyróżnień i występów artystycznych w wykonaniu uczniów placówki.
Ośrodek szkolno-wychowawczy realizuje specyficzne potrzeby edukacyjne uczniów, w związku z tym wymaga bardzo dużej troski i odpowiedzialności. Dzięki internatowi, który dzisiaj erygowaliśmy, myślę, że te potrzeby młodzieży będą w szczególny sposób spełnione i będą służyły sukcesom ich życia.
Efektem trwających prac budowlanych będzie internat o powierzchni zabudowy ponad 1000 m2. Wielkość kubatury to prawie 6,5 tysiąca metrów sześciennych wraz z całą infrastrukturą towarzyszącą. Trzykondygnacyjny internat zostanie połączony z istniejącym budynkiem szkoły łącznikiem z podjazdem dla osób niepełnosprawnych. To właśnie ściana łącznika będzie kryła podpisany i wmurowany w listopadzie dokument. Budowa warta ponad 5 600 000 złotych została dofinansowana ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.
To jest inwestycja naprawdę wręcz niepotrzebna, ale konieczna. Konieczna. Pozwoli to nie tylko naszym dzieciom z naszego powiatu tutaj zdobywać wykształcenie w szkole zawodowej, w tej chwili mówię, ale również sądzę, że z ościennych powiatów będzie możliwe, że dzieciom tym specjalnej troski umożliwimy właśnie dalszy etap kształcenia.
Internat rozpocznie funkcjonowanie w 2011 roku. Z roku na rok rozwija się współpraca samorządu powiatowego ze stowarzyszeniami, klubami, związkami i fundacjami, które działają na terenie powiatu ełckiego. Wydział Promocji i Rozwoju Powiatu ogłosił właśnie kolejne konsultacje społeczne, które dotyczą programu współpracy na 2010 rok. Chodzi o to, aby udoskonalać i umacniać współdziałanie urzędu z sektorem pozarządowym. Zainteresowani mieszkańcy opinie mogą dostarczać do Wydziału Promocji osobiście, listownie lub elektronicznie.
Planujemy kilka zmian, jeżeli chodzi o program w stosunku do roku obecnego. Przede wszystkim chcemy uszczegółowić zakres zadań, jeżeli chodzi o Ełckie Centrum Organizacji Pozarządowych. Będą to już konkretnie wydzielone zadania, którymi chcemy, aby ECOP zajął się w roku następnym. Planujemy też zwiększenie oczywiście kwot na konkurs ofert.
W budżecie na 2010 rok zaplanowano 400 tysięcy złotych na granty w ramach konkursu ofert, najwięcej tradycyjnie na zadania z zakresu kultury, kultury fizycznej i sportu.
Chcemy się skupić na tym, żeby organizacje pozarządowe włączały się jak najbardziej w realizację imprez, które Starostwo Powiatowe w Ełku chce organizować w roku przyszłym. Takich imprez jak dożynki powiatowe, festyny różnego rodzaju sportowe i rekreacyjne. Prawdopodobnie jak już ustalimy, jak będzie wyglądał herb powiatu ełckiego, to będziemy chcieli oczywiście zorganizować jakąś konferencję na ten temat. Też pragniemy udziału organizacji pozarządowych w tych wszystkich tematach, którymi się zajmujemy.
Konsultacje społeczne programu Współpracy 2010 potrwają do 14 grudnia.